Witam was z tej strony Petronaut, to jest kolejny odcinek, e, a właściwie pierwszy odcinek. E, tak, to jest kontynuacja tamtej serii, e, a to z tego powodu, że na hardcore modzie zginąłem, ale to było do przewidzenia, tamta seria była właśnie taka na chwilę. E, ta już jest na normalnym modzie, tu już nie ma żadnych hardkorów e, i e, pokażę wam mapę, jak to wszystko wygląda. No i tutaj zamierzam sobie trochę, troszkę dłużej pogra- pograć. O, deszcz pada niestety. E, dobra, tak wygląda okolica mniej więcej. Mniej więcej cała jest tak rozsiana. Zaraz pokażę ją ze wszystkich stron. Tak wygląda. Bardzo dużo owiec jest, z czego się też bardzo cieszę. Ale żadnych kur, żadnych kus, kus, tak, kus. E, żadnych e, krów, żadnych świń. Nie mam co jeść praktycznie, jestem skazany na mięso zombiaków i rośliny. Tak wygląda. Tam, tam dalej jest pustynia, co też zaraz pokażę. I tutaj taka rzeka biegnie i tak przez dłuższy czas są takie góry, pagórki i, e, i doliny, kotliny. Teraz zobaczcie mieszkanie w środku, jak to wszystko wygląda. Auć. Zaraz zginę. Kurczę. Dobra. Tak wygląda to mniej więcej ze środka. Tutaj zamierzam sobie walnąć e, pokoik alchemika. Znaczy nie alchemika, tylko tego. E, do czarowania, zaklinania przedmiotów. Tutaj będzie e, pokój do alchemii. Wszystkie graty tu będą porozrzucane. Tutaj zrobiłem sobie okienko. Tutaj jest wejście na, gó- na górę. Tutaj chciałem właśnie zrobić tak, że wygląda to wcięcie takie jakby wieży, wcięcie wieży w dom. W ścianę. W narożnik. No, wejdziemy teraz na górę. No, tak, tak wygląda moja sypialnia. Tu są kraty oczywiście. Tak wygląda sypialnia. Da się w ogóle spać? Nie da się spać. Tak wygląda sypialnia właśnie. I nie wiem czego, ale z drewna to jakoś zrobiłem. Jakoś tak mi było tęskno do drewna. Zawsze uwielbiam budowlę z drewna i się tego nie wstydzę. Tak.
Dobra, teraz zobaczcie. Tutaj zrobiłem coś w stylu tamtego pokoju z, z Hardcore Moda. Takie rozszerza-, rozszerzanie, y, ciągłe pokoju. Pomieszczenia. Tutaj okienko. I tutaj po prostu nie mam za nic pojęcia, co tu będzie. Może jakiś salon, może jakiś glowstone, może jakieś lampy. Ale na razie nie jestem w stanie powiedzieć, co tu chcę dokładnie zrobić. Tutaj w każdym razie będzie taka rynna, że, że można będzie się szybko przedostać na, na dół. Po wodzie jakoś tak wybuduję coś fajnego. No i tu jest pustynia niestety. No właściwie nie wiem, czemu niestety. Ja lubię pustynię całkiem, mi odpowiadają. No, tak więc ten odcinek jest praktycznie tylko po to, żeby pokazać wam, że jestem na nowej mapie. E, no i że, że zaczynam drugi sezon tamtej, ta, tamtej serii pochylić się nad, piks-, nad pikselami. No i właściwie tyle. Chciałem wam dzisiaj pokazać. Przedostanę się. Kurczę. No. Jesteśmy, jednego psa zdobyłem. Bardzo przekupny był, za jedną kość poszedł, więc... Więc fajnie było. Dobra. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Łapkujcie w dół albo w górę, subskrybujcie, komentujcie. Ale mi ścina. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Narka.